Zoe McClellan. Urodzona w Kalifornii 6 listopada 1974 roku, Zoe McClellan rozpoczęła swoją karierę aktorską w połowie lat 90., kiedy zdobyła kilka ról w takich serialach jak Diagnosis Murder, Star Trek Voyager i Sliders. W roku 2000 zdobyła swoją pierwszą rolę filmową, kiedy została wybrana do roli Mariny Pretenzy w filmie Dungeons and Dragons. Po tym Zoe otrzymała propozycję większych ról, w tym powracającej postaci w dramacie Columbia Broadcasting System o marynarce wojennej Stany Zjednoczone Ameryki jak. Przez całe lata 2000 występowała również w Dirty Sexy Money House i The Mentalist, zdobywając role w filmach telewizyjnych Lifetime, a w roku 2014 wystąpiła w dwóch pierwszych sezonach Naval Criminal Investigative Service New Orleans, być może najbardziej znaną rolą jako jedna z dwóch głównych aktorek. Chociaż nie powróciła na trzeci sezon, przeniosła się do programu American Broadcasting Company Designated Survivor i przyjęła małe role w takich produkcjach jak Suits i Prawo i Porządek, sekcja specjalna. Jednak w roku 2018 kariera Zoe zaczęła stagnować. Pracowała jeszcze rok, po czym zniknęła z telewizji, zostawiając fanów z pytaniami, co właściwie się wydarzyło. The Mercury News donosiło w roku 2018 o ogromnym czynniku, który prawdopodobnie przyczynił się do trudności Zoe w znalezieniu pracy. Została uwikłana w liczne gorzkie spory ze swoim byłym mężem, Jean-Pierre Ghislain, z którym rozwiodła się w roku 2016. Para miała syna, Sebastiana, który miał zaledwie 5 lat w roku 2018, kiedy Jean-Pierre oskarżył Zoe o porwanie go, po tym jak przeniosła dziecko do Toronto ze sobą, aby mogła wystąpić w serialu Designated Survivor. Konflikt między nimi był tak intensywny, że para trafiła do sądu, ale sędzia ostatecznie orzekł, że przeprowadzka nie była de facto porwaniem dziecka i że Zoe nie działała w złej wierze. Według raportu TMZ na ten temat, Zoe dała swojemu byłemu mężowi 2 dni na przygotowanie się przed lotem do Kanady. Zoe rzekomo stwierdziła, że Jean-Pierre nie jest w stanie utrzymać stylu życia, który oferowała Sebastianowi, ale dodała również, że pomoże w pokryciu kosztów podróży, aby jej były mąż mógł odwiedzać ich dziecko. Jean-Pierre z kolei narzekał, że został zmuszony do zgodzenia się na żądania swojej byłej żony i poprosił, aby sędzia zwrócił Sebastiana pod jego opiekę. Sędzia zauważył, że jako że Jean-Pierre jest również aktorem, powinien zrozumieć, że czasami Zoe będzie musiała opuścić obszar LA, aby podążać za pewnymi rolami. Dodał, że Sebastian jest, cytuję, emocjonalnie bardziej stabilny z matką niż z ojcem. W następnym roku okazało się, że Jean-Pierre został aresztowany i deportowany z Kalifornii do Luizjany w związku z zarzutami o gwałt w pierwszym stopniu i zaostrzone przestępstwa przeciwko naturze.
Przerażająco jednak, te zarzuty nie wynikały z tego, co spotkało Zoe, ale raczej z tego, co spotkało ich młodego syna. Nadużycia miały miejsce w latach 2014 roku, 2016 roku w ich domu. Zoe ujawniła te informacje, gdyż obawiała się, że Sebastian nie był jedyną ofiarą. Na fali tych zarzutów McClellan założył kampanię Wierz Dziecku, której celem było pomoc w finansowaniu kosztów terapii i działań prawnych dla rodzin, których dzieci były wykorzystywane. Jednak drugi raport z tego samego roku zauważył, że zarzuty wobec Jean-Pierre zostały wycofane. Adwokat to niewinny człowiek. Nie było potwierdzenia tego, co powiedział mały chłopiec. Było tak wiele sprzeczności. Ale historia Zoe się tu nie kończy. W maju 2021 roku, gdy fani oczekiwali na wieści o jej powrocie na ekran, niespodziewanie wydano nakaz aresztowania z hrabstwa LA. Zoe McClellan była poszukiwana za porwanie. Adwokat Jean-Pierre'a utrzymywał, że ojciec jednego z dzieci nie miał kontaktu z Sebastianem i Zoe od 2019 roku, a sądy nie mogły ich odnaleźć. Oprócz porwania, zarzuty postawione Zoe obejmują pozbawienie praw rodzicielskich i porwanie dziecka. Aktę Sebastiana dodano do Narodowego Centrum do Spraw Zaginionych i Wykorzystywanych Dzieci. Od czasu ich zniknięcia ani on, ani jego matka nie zostali zauważeni, a sprawa nadal jest nierozwiązana. Glenn Miller. Urodzony 1 marca 1904 w Clarinda, Iowa, Glenn Miller był najbardziej znany jako dyrygent big bandu, kompozytor i puzonista przed swoim zniknięciem w 1944 roku. Chociaż dorastał grając w sporty, był również zapalonym muzykiem i ostatecznie porzucił uniwersytet, aby na pełny etat realizować swoje marzenie o tworzeniu i graniu muzyki. Jego zespół, Glenn Miller i jego orkiestra, był jednym z najlepszych w XX wieku. Między 1938 roku a 1944 rokiem wydali 266 singli, głównie w gatunku swing, choć niektóre, szczególnie przed II wojną światową, miały patriotyczny charakter w brzmieniu i tematyce. Zespół był najlepiej sprzedającą się grupą nagraniową między 1939 a 1942 rokiem, a sam Glenn jest uważany za ojca współczesnych amerykańskich zespołów wojskowych. W 1942 roku Glenn zgłosił się na ochotnika do amerykańskiego wojska, aby bawić wojsko i podnosić morale. Ostatecznie znalazł miejsce jako kapitan w siłach powietrznych Armii Stany Zjednoczone Ameryki. A on i jego zespół spędzali nawet do 18 godzin dziennie na nagrywaniu i występach w dziesiątkach baz wojskowych, mając na celu podniesienie ducha tych stacjonujących w całej Europie.
W miesiącach przed jego zaginięciem awansował na stopień majora. W grudniu 1944 roku Glenn i jego zespół amerykańskie siły powietrzne mieli udać się do Francji. Grupa była chętna do wyjazdu, ponieważ ich pobyt w Londynie był trudny. Przewodnik z Bedford, David Fowler, powiedział British Broadcasting Corporation, że w czerwcu spadały W1 były naloty bombowe. Zespół nigdy nie był narażony na działania wojenne i nie byli zadowoleni. Po tym zespół przeniósł się do Bedford i wydaje się, że dobrze to zorganizowali, ponieważ 2 lipca budynek, w którym się zatrzymali, został trafiony bombą, która zabiła 74 członków amerykańskich sił zbrojnych. Początkowo Glenn miał zaplanowany lot do Francji na 13 grudnia, ale został odwołany z powodu złej pogody. Jego lot następnego dnia także odwołano. Zaniepokojony, że opóźni się z organizacją dla reszty swojej grupy, dowiedział się wkrótce, że jego kolega podpułkownik Norman Basil będzie odlatywał 15 grudnia, a Norman zaoferował mu miejsce na swoim samolocie. Ostatecznie na pokładzie samolotu opisanego jako C-64 Norseman znaleźli się tylko trzej: Glenn, Norman i pilot, Amerykanin o imieniu John Stewart Morgan. Trio opuściło Royal Air Force Twinwood w Bedford 15, pomimo faktu, że Glenn nie otrzymał pozwolenia na wejście na pokład samolotu, ani nie poinformował swojego łańcucha dowodzenia o swoich planach, co oznaczało, że jego przełożeni nie wiedzieli o jego miejscu pobytu. Samolot, na pokład którego wsiadł Glenn i dwóch innych mężczyzn, nigdy więcej nie został zauważony po tym, jak wystartował o godzinie 13:55. Biograf Dennis Sprague stwierdził, że obserwatorzy wojskowi zarejestrowali przelot samolotu na południe od Anglii nad Beachy Head między 14:30 a 14:45, ale nie pojawił się nad Francją. Jego zespół bezpiecznie dotarł 18, 3 dni później i zaczął organizować się do swoich zadań nadawczych i nagrywających, kiedy zorientowali się, że nikt nie widział Glenna. Następnie zgłosili jego zaginięcie władzom wojskowym. Generał dywizji Orville Anderson, który był żonaty z kuzynką Glenna, jako pierwszy wydał rozkaz przeprowadzenia poszukiwań i śledztwa po dowiedzeniu się, że muzyk zniknął. Helen, żona Glenna, dowiedziała się o problemie 23 grudnia, gdy dwóch starszych oficerów przybyło do ich domu. W Wigilię wyjawiono publicznie informację o jego zniknięciu. Z powodu zaplanowanego koncertu w Boże Narodzenie sprowadzono zastępczego dyrygenta. Zespół grał do końca wojny. Przez lata spekulowano, że samolot został zestrzelony przez wrogie bombowce, a nawet padł ofiarą ognia sojuszniczego. Ta ostatnia teoria pojawiła się w latach 80., kiedy ujawniono, że 138 samolotów wracających z przerwanej misji bombardowania pozbyło się broni nad kanałem La Manche, gdzie latały Norsemeny. Jednak później ta koncepcja została obalona, ponieważ czas nie pasował. Pojawiły się też liczne spekulacje na temat samego Glenna, że zmarł w domu publicznym w Paryżu lub był w konkretnym budynku, który został zaatakowany przez Niemców, a jego ciało po prostu nie zostało odnalezione.
Pomimo dzikich plotek, prawda jest prawdopodobnie o wiele bardziej prozaiczna. Złe warunki pogodowe lub niskie temperatury spowodowały, że samolot rozbił się gdzieś nad kanałem La Manche. Śledztwo z 1945 roku w Bedford wykazało, że samolot zniknął z powodu błędu pilota, awarii i złej pogody. Dokumenty dotyczące śledztwa zostały opublikowane w 2017 roku w książce Glenn Miller Odtajniony, autorstwa biografa Denisa Sprague'a. Książka doszła do wniosku, że Glenn nie był ofiarą przestępstwa ani ognia sojuszniczego, podczas gdy śledztwo zauważyło, że nie miał obowiązków poza tymi związanymi z jego muzyką i zespołem, więc nie był prawdopodobnym celem ataku wroga. W 2019 roku Międzynarodowa Grupa do Odzyskiwania Historycznych Samolotów wszczęła śledztwo w sprawie doniesienia o znalezieniu samolotu wiele mil na zachód od trasy jego lotu. Jednak nic więcej z tego nie wynikło. Dennis Sprague napisał, że to, co stało się z samolotem, prawdopodobnie było spowodowane warunkami oblodzenia w silniku, linii paliwowej i na skrzydłach, w tym awarią podgrzewacza gaźnika lub możliwie wyciekiem płynu hydraulicznego. Ponadto program telewizyjny o nazwie The History Detectives również zbadali ten incydent i przeanalizowali podobne przypadki, gdzie samoloty Norseman uległy katastrofie. Stwierdzili, że pojedynczy gaźnik w zimnej pogodzie jest narażony na zamarzanie. Był to bardzo zimny dzień 15 grudnia. Sprague dodał, że samolot już wcześniej latał nisko z powodu słabej widoczności. Lot został przełożony na popołudnie z powodu mgły. Gdy samolot uderzył w wodę, prawdopodobnie rozpadł się, ponieważ był wykonany z lekkich materiałów, zabijając wszystkich w środku. Jim Thompson. Urodzony 21 marca 1906 roku w Greenville, Delaware, Jim Thompson był projektantem i biznesmenem, któremu przypisuje się pomoc w ożywieniu przemysłu jedwabniczego w Tajlandii w latach 50. i 60., a Time Magazine twierdzi, że prawie samodzielnie uratował kluczowy dla Tajlandii przemysł jedwabniczy przed wyginięciem. Jim, syn zamożnego producenta tekstyliów, miał solidne wychowanie wraz z czwórką rodzeństwa. Uczęszczał do St. Paul's School, koedukacyjnej szkoły z internatem w Concord, New Hampshire i uzyskał dyplom na Uniwersytecie Princeton w 1928 roku. Chociaż studiował architekturę na Uniwersytecie Pensylwanii, nie był w stanie ukończyć studiów z powodu słabych umiejętności matematycznych. Mimo to pracował jako projektant domów w Nowym Jorku do 1941 roku, gdy zrezygnował i dołączył do Delaware National Guard. Podczas wojny stał się częścią Office of Strategic Services, poprzednika CIA.
W 1946 roku, po zwolnieniu z armii, Jim rozwiódł się z żoną i przeprowadził do Tajlandii, gdzie wcześniej spędził trochę czasu podczas pracy dla Office of Strategic Services. W Bangkoku dołączył do kilku inwestorów w zakupie i renowacji hotelu Oriental, który dzisiaj jest pięciogwiazdkowym obiektem. Wkrótce różnice z innymi inwestorami doprowadziły go do opuszczenia projektu i nawiązania współpracy z George'em Barrym w celu założenia Thai Silk Company Limited. Firma rozkwitła, gdy projektantka Irene Sharif użyła tajskiego jedwabiu podczas tworzenia kostiumów do musicalu Król i ja. Jim jest uznawany za wynalazcę jedwabiów w jasnych i głębokich tonach oraz dramatycznych kombinacjach kolorów, motywów, które najczęściej kojarzą się z tajskim jedwabiem. Wprowadził nowoczesne barwniki i lepsze sprzęty dla swoich pracowników, a co najważniejsze, pozwolił swoim pracownikom pracować z domu. Ponieważ większość pracowników firmy stanowiły kobiety, pomogło to wyprowadzić tysiące rodzin z ubóstwa. Nagle Jim zniknął. W drugiej połowie marca wyjechał z Bangkoku w odwiedziny do przyjaciela, po czym razem pojechali na urlop do Cameron Highlands w Malezji. Od 24 marca 1967 roku zamieszkali w Moonlight Bungalow z gospodarzami, singapurskim chemikiem Ling Chen-ji i jego żoną Helen Ling. 26 marca grupa planowała pójść do kościoła, ale Jim zdecydował się na energiczny spacer do głównej drogi. 20 minut później spotkał się z innymi według planu i pojechali do kościoła. Po godzinie wrócili do bungalowa na lunch. Po tym Jim ogłosił, że zamierza pójść na kolejny spacer. Pomachał na pożegnanie obserwującym jego odejście przez jedyną drogę do posiadłości. Jima zauważono 2 godziny później, około godziny 16. Przez kucharza z bungalowu misji luterańskiej. Był to jednak ostatni raz, gdy go widziano. Nigdy nie wrócił do bungalowu Moonlight i nikt go już nie widział. W kolejnych godzinach przyjaciele zgłosili zaginięcie mężczyzny, rozpoczynając poszukiwania w okolicy. W poszukiwaniach uczestniczyło 500 osób, w tym turyści, misjonarze i członkowie wojska. Mimo braku notatki z żądaniem okupu, media podejrzewały porwanie Jima ze względu na jego bogactwo i status. Pomimo braku dowodów na to, nie było również dowodów na cokolwiek innego. Nie odnaleziono ciała i nie było żadnych sugestii, że spotkało go jakiekolwiek nieszczęście. Nie odnaleziono nawet skrawka ubrania. Wyglądało, jakby rozpłynął się w powietrzu. Pojawiły się spekulacje, że jego zniknięcie było związane z pracą dla Służba Specjalna O, ale nigdy nie znaleziono dowodów łączących te dwa fakty, podczas gdy inni sugerują, że odszedł dobrowolnie. Oficjalnie stwierdzono, że Jim poszedł na spacer i zgubił się w dżungli lub spadł do wąwozu, ale miejscowi w to nie wierzą. Jeden z mężczyzn stwierdził, że najwyraźniej poszedł na krótki spacer. Tam nie ma głębokiej dżungli, więc nie rozumiem, jak można zgubić się w dżungli i nie zostać znalezionym. Nigdy nie zaakceptowałem teorii, że mógł zgubić się w dżungli. Przez prawie 2 dekady nie było żadnych tropów w sprawie Jima. Ale w 1985 roku w Cameron Highlands odkryto szkieletowe szczątki.
Nie znaleziono czaszki, ale pozostałe kości zostały odnalezione w grobie obok garnka na warzywa, blisko głównej drogi w Bronczang. Chociaż szczątki zostały zebrane przez policję, nie sądzono, że są związane z zaginięciem Jima. Philip Rivets, doświadczony marynarz, zasugerował, że jeśli znalezione ciało należało do Jima, mógł on zostać potrącony przez samochód, a zwłoki pochowano w nieoznakowanym grobie pod krzakami. Na szczątkach nigdy nie przeprowadzono testów DNA. Niektóre raporty twierdzą, że wiele odnalezionych kości należało tak naprawdę do zwierzęcia. Raport z 2015 roku, który przeanalizował oryginalne śledztwo z 1967 roku, doszedł do wniosku, że prawdopodobnie ciało Jima nadal znajduje się gdzieś w Cameron Highlands, stwierdzając, że prawdopodobnie nie poświęcono wystarczająco dużo czasu i zasobów na dogłębne przeszukanie terenu. Ponadto istniała duża szansa, że ciało zostało pominięte podczas oryginalnych poszukiwań i jest możliwe, że w tym momencie jego szczątki zostały rozrzucone przez padlinożerne zwierzęta. Ciała Jima nigdy nie odnaleziono i to, co się z nim stało, jest obecnie nieznane. Kilka miesięcy po jego zaginięciu jego siostra została tragicznie zamordowana w Pensylwanii. Władze wykluczyły związek między tymi dwoma przypadkami. I to są fakty. Proszę zostaw komentarz poniżej ze swoimi teoriami i spekulacjami i pamiętaj, aby polubić ten film i subskrybować kanał, aby go wspierać. Dziękuję za oglądanie. Bądź czujny, dbaj o bezpieczeństwo, a do zobaczenia następnym razem.